Trzy.
Siemanko, z tej strony Tomusz kropka p l.
Siemanko, tutaj yy, HEJTER T V, ze mną jest moi koledzy. No.
Tomusz kropka p l.
Mateusz Pro siedem.
Dobra, na początku było małe nieporozumienie z przywitaniem się. Tutaj y, Skyfall to jest Hater, Black Pro to jest Mateusz Pro siedem. Dobra, ja nie wiem y, od czego zaczynać, ja tutaj halo.
Ja też, ja nie nagrywam. Może zrobimy tak. Zacznijmy od pojedynku na arenie.
Ja y, średnio, ale dobra, jak chcecie to... Ale co?
Czekaj, czekajcie. Dobra, ej, chodźcie się spotkamy na... Chodźcie, ej, chodźcie na... Wiecie, jak fajnie wygląda... Chodźcie ten na motorów do doków na chwilę.
Dobra.
Już idę.
Laguje mi trochę przy wczytywaniu napisów.
Patrzcie, patrzcie, jak to wygląda.
O fajnie!
Ja!
Ej, cho- nie, motorówki nie są.
Co to jest?
Chodźcie na wyścig! Na wyścig chodźcie!
Ej, ja idę do latarni.
Ale nie, chodźcie na wyścig wszyscy, na górkę.
Okej, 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 lecę.
O spoko, jo, i też idę.
I się pościgamy.
Spoko.
Dawać, na trójkę.
Rozwa... Yy.
Ej, czyli gdzie? Czyli gdzie? Tu?
Na trzy, na trzech.
No, Skype... O, dobra. No nie no, zajęte wszystko jest.
Nie! Stójcie. Czekajcie.
Poczekaj, na, na trójkę musimy.
Dobra.
Gdzie ja mam wejść?
Black Pro!
Tutaj, na trójkę, szybko.
Jestem.
Jest.
Dobra.
Dobra, udało się.
Spacja to był skok, nie?
O jak, jak to się sterowało?
Kto się wywalił?
Ja ciągle, bo ja nie wiem, jak się sterowało.
O kurde. Bitek ciśnie! Znaczy, sorry, przepraszam bardzo. Tomusz kropka p l.
Ha, wytnę scenę.
Zdradziłem jego imię, nie może być nic. Ha!
A już wiem, jak się jedzie.
O Jezu, ja już cisnę.
Bo zapomniałam, dawno nie jechałem.
Też nie. Kto mnie tu gonił? Kto ma takie prawo? Nikt. Jest, wygrałem.
Chyba ci pogrzało.
Gramy jeszcze raz, bo ja nie wiedziałem, jak się steruje.
Dobra. Ja wygrałem.
No i szybko.
Ja przyspidowałem. A, fajnie, nie? Dobra.
Sprinter, dawać na to.
Tylko żeby nikt mi nie wszedł. Dobra. Wszyscy są.
Tam.
Dobra. Czemu wy macie takiego... Ej, no, ja nie wcelowałem.
Jej.
Dobra.
Tomek się wyjebał, Tomek się wyjebał. To się wyjebał, to się wyjebał.
Ty też się wyjebałeś.
Ja byłem pierwszy.
No, chyba ci coś boli.
Ej!
Ja.
Nie!
Jest, jestem pierwszy.
No nie! A!
Jest.
Tak!
Ej no! Nie ma tak!
Dupę ci urwało.
Dziękuję.
I drugi. Daję jeszcze raz, czy nie?
Aha.
Jeszcze raz, ostatni. A potem sobie porobimy zadania, nie? Żeby pozdobywać stroje, bo ja nie mam nic, nie?
No. Ja, te, ja mam tylko walizkę duchową.
Wyglądam jak jakiś...
Też.
Ja duch.
A jak to zdobywać w ogóle? Ej, jak to zdobywać?
Ja. Wywaliłem.
A, chciałbym zapowiedzieć nową serię. E, nazywa się Poradniki. Fajna, nie?
Seria, że aż nie.
No, fajna, nie?
No tak nazwy Marty.
Nie, żartuję, nie będzie poradników.
Ej, to jest zwala nazwami swoich serii.
To nie będzie seria, nie? Tak, za, za,
Seria poradniki nazwy. Wow.
zaraz, zaraz was zarzucę moimi seriami, nie?
A to jest pro, to w ogóle nie ma o czym mówić, żeby ktokolwiek ją pokonał.
Na przykład...
Taka pro jak ja.
Ej, zagrajmy w tanki online, nie? Zagrajmy w tanki online.
Ja, dob, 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 bebek, kurde, no.
Ej, gdzie ty wylądowałeś, Witki?
No, a ja pierwszy byłem, nie? A Pietrek coś znalazł, nie? W ogóle mam takie fajne nazwy moich zwierząt. Pietrek.
Dobra, to co robimy zadania?
Ja mam pomysła jednego.
Dobra. Jak je robić?
Ej, słuchajcie!
No.
Możemy pójść na to, to, to wa na walki i tam w ogniowe sobie zawalczyć.
No, ty to ty wiesz. Ale nie. Chodzi mi o to, jak robić te zadania, bo mieliśmy robić zadania, potem pójdziemy Jodo walczyć.
Kliknij tego, tego, takiego zielonego y, pufa takiego.
A dobra, już wiem.
Chodźcie do... Ej, chodźcie do wyplaza.
Dajcie mi zrobić zadanie i idę, nie?
Ja, ja.
Do plaży to wiesz, to ja muszę nakarmić swojego pafla, bo on głodny jest. I co ja muszę zrobić?
Ja, a moje to normalnie jakieś tytany, one, ja, ja nie gram w to miesiąc, a one, a one nic. Nie, to samo.
Ej, no ku...
Moje zupełnie.
Ja, jak się...
No właśnie, nie?
Jak się robi te pierwsze zadanie? Ja nie ogarniam.
Ale aż dziwne, nie?
E, aha.
No, przecież takie koksy.
Hurra, skończyłem!
Ej, gdzie ty jesteś?
E, robię te zadania.
Mati.
Ja?
Mati.
Nie.
E, no kurczę, ale ważne.
Ja idę do tego... E, go we coś tam. Ty zadania.
Ścina strasznie! Kurczę, pięć i pół minut nagrywania już jest. Uff, mocno.
Szybko.
No wiem, wiem. Nagrałem pewnie kilka odcinków z Club Penguin teraz.
A teraz trudne jest to czwarte takie. To z tym taką korbką.
Ej, czekaj, ale co tu trzeba zrobić? Bo ja nie ogarniam.
No ja robię właśnie tą korbkę.
No i tych tu w ogóle jest pełno, tu nie da się wejść.
Ja robię teraz tą korbkę.
A tego tam się nie da wejść.
No ja wiem, full jest.
To jest cały czas zapełnione. Ja to byłem raz i nie, nie mogę zrobić.
Ej, dobra.
Kto jest tu ze mną?
Ej, ja nie wiem, jak tam właśnie wejść do tego, bo jak tam będzie... Ej, słuchajcie, może jutro wbijemy tam y, na tą korbkę, a można inne zadanie robić?
No.
No dobra, to robimy inne, nie? No bo...
Bo nawet jutro musisz...
Ja mam po... Ej! Spamcie w to śnieżkami, wtedy ten ogień gaśnie.
Który?
No jak jesteście w tej korbce, bo ja byłem w jakiejś korbce dziwnej, nie? I tam był jakiś ogień.
No jo, nie?
No to jak rzuciłem w to śnieżką, to to zgasło.
Ej, no ja chcę tą korbkę.
O, jestem, jestem! Weszłem.
No i teraz
No wbijaj! No nie! Czemu hejter?
śnieżkami rzucaj.
Ha, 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 ha.
Jo! To działa.
A co musisz...
Ale poczekaj, jak ten ogień zgasł.
Czekaj, nie! Zombie! Te, te małe stwory! Te buły!
No, te takie duchy, nie?
Te ich duże takie! Teraz nie rzuca!
Te duchy, nie?
No! Czekaj, przygotuj się na rzut! Przygotuj się, nie rzucaj!
Dobra.
Ej, ja myślę, że ten, że jak chcecie, to możemy nagrać jeszcze potem, znaczy nie po, znaczy teraz, tylko że nie wiem, jutro albo pojutrze filmik z Counter Strike'a, chcecie?
A co to jest?
Taka strzelanka.
No.
Prześlę ci linka potem. Nie ściągasz, nie?
Poczekaj.
Tylko się potem...
Dajcie mi na chwilę.
Ej, no kto ma głos włączony? Zimno jest. Mati!
Dajcie mi chwilę.
Dobra, tylko ja jestem. Fajnie. Będę prowadzić monolog. Fajnie. Będę prowadzić monolog. Jest kto tam?
Ja.
Jestem.
Super, nie prowadzę monologu. Jest. Tylko że zacięła mi się Club Penguin, tak. Eee.
Ale ja nie bardzo ogarniam, co tu trzeba robić.
Ja też, nie?
Eee, wiecie co? Ja wbiję jeszcze raz.
Dobra, spoko.
Ale nie, to mi przerywa. Hmm. To jest zrąbane.
Ej, ale o co w tej łazi?
Ej, no zrąbał mi się cały internet.
To, po, to nie powinieneś mu zgadać na Skype'ie.
To
Znaczy zrąbał się, że ten. Wiecie, nie mogę ruszyć. Kurde, głupia myszka.
Kurde, co jest? Jak to zrobić?
No właśnie, nie?
Ej, ja się rozłączę na chwilę, potem do mnie zadzwonicie. Tak za minutę, nie? Wiecie jak dzwonić?
No nie.
Dobra. No fajnie.
Cześć.
Cześć, grube coś wywaliło.
Wiem, wiem. Może ja.
Nie, to byśmy my gadali, nie?
Ja się rozłączyłem. Ej, odblokowało się! Jest! To net się zaciął. E, Dobra, e, ja kończę. E, To jest e, pierwszy ten, no wiecie, tak, pierwszy, pierwsza część z tego i zaraz będzie kolejna. No to pa.